Cześć siemanko, witamy w kolejnym vlogasku motoryzacyjnym. Zobaczcie, co tu leży.
O kur...
O, ja to kurde wezmę. Proszę bardzo.
A pamiętacie, jaki samochód ostatnio robiliśmy?
Pamiętacie na pewno.
Słuchajcie, stała się tra- znaczy tragedia, no... Stało się, to się stało. Słuchajcie, wra- y, zabrałem Subarę, wracałem do domu, zjeżdżam, parkuję pod, y, pod chatą i wypięła mi się cała e, półośka z, ze sworzniem. Koło stanęło tak? Dobra, ale wyobraźcie sobie to. Leje deszcz, napierdziela deszcz, masakra.
Masakra.
Ja miałem, dobrze, że chociaż walizkę narzędzi miałem, jakiś podnośnik i tak dalej.
Cokolwiek.
Cokolwiek. Musiałem szybko e, ten samochód przepchnąć z drogi, no bo to była niedziela dwunasta. Wiecie, pod blokiem y, ludzie, obiadki, nie obiadki, więc miałem tak, wychodzę, kurde, mam pół godziny, nie? Leję deszcz, szybko podnośnik, niestety już nie chciałem się bawić w nagrywanie, miałem kamery, ale już byłem taki wkurzony, że uznałem, że nie, robię szybko i, e, i tyle.
Nie.
Podniosłem szybko, nabiłem ten sworzeń, żeby te koła chociaż się wyprostowały i zjechałem z drogi, nie? Potem ziomek do mnie przyjechał, spróbowaliśmy to mniej więcej poprawić. W ogóle wymyśliłem sobie, że wrócimy tym samochodem bez, bez tej półosi, nie? No bo niby napęd na cztery na cztery. Ale nie przemyślałem jednego ważnego aspektu, że e, klocki hamulcowe i otarcz spierd...
Cała tarcza jest trzymana na tym przegubie i jeżeli hamuje, no to są takie odchyły hamulców, że e, nie da rady tym jechać.
Tak pracowała tarcza. Jak ziomek hamował, to było tak. Tak to chodziło, nie?
Dokładnie.
Więc masakra.
Więc zostawiliśmy go, to w ogóle tydzień temu było, zostawiliśmy go u mnie pod blokiem, zaparkowaliśmy, przepchnęliśmy. Eee, no i co? Przynieśliśmy półośkę i zaraz wam pokażę, co w ogóle się stało.
W ogóle wiecie, nie? Niedziela, lajcik. Ziomek pojechał. Ja mówię, dobra, w końcu chwilę odpocznę, nie? Mówię, chwilę odpocznę. Odpaliłem sobie giereczkę yy, Silent Hilla dwójkę. Tak a propos, bo mówię, fajna pogoda, taka szara, szara bura. Ja lubię te klimaty, mówię, odpaliłem, usadowiłem się, kawka jest, jest, jest git, nie? Mówię, chociaż te trzy godzinki sobie popykam, nie? No taki dzień, dzień był taki, wiecie, nie? Yy, melancholijny. Gram, nie wiem, piętnaście minut, dwadzieścia, nie? Patrzę, ziomek dzwoni, mówię, ja wiedziałem, ja wiedziałem, że coś się stało, bo znam zioma, wiedział, wie, my się znamy generalnie na wylot, wiemy, że jak coś po grubej robocie się dzieje, to dzwonimy, nie? Patrzę telefon, mówię, dobra, już koniec, nie? Koniec imprezy, nie? Dzwonię, odbieram, przepraszam, odbieram telefon, mówię, dobra.
Dobra, słuchajcie. Eee, stało się tak, zobaczcie. To jest przegub wewnętrzny. To jest skrzynia biegów, nie? I z tej skrzyni wychodzi wam przegub. To jest przegub zewnętrzny, wszystko elegancko. I co się, co się stało?
Co, co się stało?
Tutaj mamy sworzeń na drugą stronę, którą też trzeba przy okazji zrobić. Sworzeń wygląda w ten sposób, który ten sworzeń trzyma wam całą zwrotnicę. I on tam, gdzie my przykręcaliśmy tą śrubkę, prawda, tam się wyrobił gwint i nie ścisnęło tego sworznia. I przy, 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 przy skręcie ten sworzeń po prostu wypadł, pociągnął za sobą całą półośkę i ona, ona z tym wszystkim całym zestawem wy, wyleciała ze skrzyni, nie? Wyobraźcie sobie, że ja przyjechałem prawie sto kilometrów trasą, nie?
Ile?
I pod domem i na, na, na skręcie, przy pięciu na godzinach to wypadło. Uf, nie?
Tyle dobrego.
Tyle dobrego.
Tyle dobrego.
No i słuchajcie, wyjęliśmy to do diagnozy, bo e, osłony są na pewno do wywalenia, bo one są poprzerwa, po, poprzerywane, bo jak ja jeszcze próbowałem tym samochodem jechać, no to ten przegub tam o to wszystko walił, nie? Więc yy, E, musimy to rozebrać, wyczyścić, zobaczyć, czy te przeguby nie mają luzów. Całe, cały komplet, wszystko mamy zamówione. Nowe przeguby, nowe osłony. Musimy to po prostu zdiagnozować, czy wymieniamy cały przegub, czy wystarczy zos-, zostawić tutaj tylko osłony. Moim zdaniem wystarczy zosta-, zostawić tylko, wymienić tylko osłony, e, no bo to było trzy cztery na godzinę, więc ten przegub nie miał prawa gdzieś się... To, to nawet, nawet nie czuję żadnej tutaj już, zobacz. Troszeczkę, ale to, to musi tak być, nie? To nie jest wszystko na sztywno. Tu troszeczkę, widzicie, dostał, dostał w pizdę, za, za przeproszeniem. Ale to młoteczkiem zaraz wypukamy. Dawaj.
Ale wiecie, wzięliśmy wszystko od razu, no bo to nie ma tak, że yy, pójdziecie do pierwszego lepszego sklepu i to kupicie, tak? No nie ma takiej opcji, nie? Więc kupiliśmy, zamówiliśmy, mamy komplet, mamy wszystko. No a co z tego zużyjemy, to zobaczymy, tak? Proste.
Dokładnie. Więc na chwilę obecną e, rozkładamy to wszystko, zdejmujemy osłony, e, wyjmujemy, e, chociaż nie wiem, czy będziemy, nie no, musimy wyjąć ten przegub, e, ten przegub, czyli musimy tutaj tą, mm, taką, taki seger wyjąć, on nam wyskoczy. E, no i wtedy nowe osłony za-, e, włożymy. I będzie dobrze, tylko najpierw trzeba to wszystko rozciąć i umyć w nafcie. Więc no, tego trzeba zacząć tak naprawdę. Dobra, nie p***, rozbieraj to.
Nie to rób.
Dokładnie. Naftę, jakieś, e, jakieś szmaty.
Karolina! Już, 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 panie Andrzeju, już robimy.
O, ja się już tutaj śmieci.
Proszę bardzo. Poszło. Aha, okej, dobra.
Pierdalaj to tam od razu.
Hops.
Więc prawdopodobnie złożymy sobie dzisiaj tą półoś z nowymi osłonami, z nowymi, z nowym smarem i tak dalej. Tak, żeby jutro, bo jutro oczywiście jedziemy i będziemy, o Jezu, to świeci mi, sorry. Będziemy to robić na,
Żywca.
na żywca, dokładnie, mobilny serwis. Jedziemy i pod blokiem na, na glebie będziemy to wymieniać wszystko.
Więc jutro... Więc jutro będzie normalnie cały mobilny serwis od A do Z pokazany. Jutro będzie wesoło. O, poszło pięknie.
Poszedł?
To oczywiście, ziomeczku, no to, to, to profesjonalny serwis jest, tak?
Tak jest. Okej, najpierw musimy e, obmyć to i tutaj segera wybić.
Dobra.
Z tym będzie problem, bo nie możemy uszkodzić tutaj tego przegubu.
No.
Tutaj obmyjemy, bo to piachu we wszystkim. No, musimy na luks umyć. O, widzicie? I tutaj jest zegar.
No teraz go widać, bo tak to go nie było widać.
Teraz go widać. Dokładnie. Ja to rozchylę.
Mhm.
No właśnie.
O, jest, siedzi.
Czekaj, czekaj, nie wyginaj go aż tak.
Wiem o tym.
Trzeba go odzyskać. No i co? I teraz trzeba tą osłonę out. No i zobaczcie. No półośkę ładnie mamy wymytą. Nic tutaj raczej uszczerbione nie jest. Wygląda luks.
Nie przywaliło w nic.
Nie przywalił, nie miało jak tak naprawdę, nie?
No ale wiadomo, trzeba sprawdzić, żeby nie było, że później wielkie zdziwko jest.
Ale trzeba sprawdzić. Dobra, tutaj muszę zaaplikować lateksy. Bo zobaczcie, jacy my dzisiaj profesjonalni jesteśmy.
Lux.
Chociaż raz bez odpierdolenia głupot.
Tak. Głupoty za chwilę będą, spokojnie.
<laughs> Spokojnie. A się rozkręcimy. W ogóle właśnie do mycia takich smarów i tak dalej, takich gówien jak tutaj mamy. Mi się właśnie zawsze najlepiej, nie żadna benzyna, nie żadne to, tylko nafta, nie? Nafta jest właśnie tłusta i fajnie reaguje z tymi wszystkimi.
No bo jest tłusta, no.
Przedmuchane, pomyte. Ładnie chodzi. Luzów tam za bardzo nie ma. Dobra, teraz powiedz mi, która osłona jest z której strony, bo tu mamy cztery, pięć, sześć, pięć, pięć, a tu cztery, pięć, jeden, osiem, siedem, dwa. Dobra, trzeba je rozłożyć i zobaczyć. Porównać tą starą. Człowieku, to jest stara, to jest made in Japan. Oryginał.
Lux.
No ale to by było to chyba, nie? Zobaczcie. Jeden do jeden. A to już jest co innego. To jeżeli to mamy załatwione, to teraz ściągniemy sobie tą drugą osłonę, bo zobaczcie, ona też jest tutaj pęknięta. Ściągniemy sobie tu, wyczyścimy, założymy tą osłonę z powrotem, ściśniemy i zrobimy, e, zamkniemy to drugą osłoną.
Lux.
Dobrze, tak trzeba to zrobić. No to luzuj pan. Poszło. O. Poszło. No jest. Weź to tam przemyj. Ładnie. Luzów żadnych nie czuję. Nie dostało to w dupę. No, szybka robota dzisiaj. Gdyby jutro taka była.
No raczej nie będzie.
No i co? Trzeba tego smaru tutaj wpierdzielić ładnie. Weź ziomeczko, trzymaj, a ja będę tutaj aplikował.
Mhm.
Tak ładnie poruszaj.
O tak, lubię jak tak mlaszcze.
To.
Pierścień mocy.
Pierścień mocy.
O!
No i co? I chyba zaklepać młotem.
Aż mi Wklep gnoja. Tak delikatnie, z wyczuciem. O, jak mlaszcze pięknie.
Teraz słyszycie, jak mlaszcze?
Ale mla... Ale mlaszcze.
E, A S M R, tak? Jak to się nazywało?
A S M R, dokładnie. Mlaskanie. <laughs>
O, człowieku.
Jest.
Piękna, piękna robota. No i co? I to samo z tej strony. Tak. O. O, słyszeliście to?
Pykło.
To załóżmy. A jutro to po prostu nabijemy do środka przegubu smaru i zamkniemy.
Mhm.
Widzisz?
Teraz, o. Teraz, si- teraz siadł.
Teraz mamy. To mamy zrobione. I tak naprawdę cała procedura i cały film z mobilnej mechaniki zacznie się jutro. Także na dzisiaj koniec. Do jutra.
Jutro będzie wesoło. <laughs>
Zobaczcie, mobilny serwis się szykuje. Wszystko już przygotowaliśmy. Spawarkę jeszcze bierzemy, bo będzie drobna fucha po drodze do zrobienia. No i przy okazji zawieziemy feleczki z nowymi oponami do Subaru. Tam kolorku wam na razie nie będę pokazywał, bo już są ładnie ostreczowane. Chłopaki nam to wrzucą na nowe opony. I już jeden temat też przy okazji będzie zrobiony. No więc co? Wsiadamy w furę i ciśniemy na robotę. Tak, panie Bartoszu W R C?
To jest.
A pan Bartosz W R C już z roboty przyszedł i leci do kolejnej.
Kolejny wiadomo.
Tam na robotę. Jedziemy najpierw do Kaśki, zrzucić jej feleczki, niech robią. No i jedziemy do Subaru. Chce nam się w chuj.
Nie mogę się doczekać.
Dobrze, chociaż nie, nie, nie pada na razie.
Aha.
Pewnie jak przyjedziemy, to wiecie jak będzie, nie?
Nie kracz.
Coś gdzieś z boczku tutaj chyba, nie?
Dobra, słuchajcie. Yy, koła mamy wyważone i jak będziemy wracać, to, to je sobie po prostu zabierzemy. No a teraz co? Czekam na ziomala, poszedł się tam liczyć i lecimy do naszego głównego tematu na dziś, czyli składanie Subaru do kupy. Także widzimy się już na miejscu. Dobra, dojeżdżamy na, na miejsce. Oczywiście zaczęło padać. <laughs> Wyjeżdżaliśmy i mówiłem, że jak będziemy dojeżdżać, to zacznie padać. No i... Aj, dobra, biorę kamerę na klatę. Będziemy nagrywać. Bo sorry, ale nie chcę się w tym deszczu biegać jeszcze z kamerą pod moją chatę. <laughs> Sąsiedzi spojrzą, no kurwa debil, no debil.
Pokaż do reszty.
<laughs> Także co się nagra, to się nagra i tyle. Na maksa, no na maksa.
To mów kiedy.
Tam trzeba wejść pod spód, nie?
No.
Karimaty nie wziąłem, kurwa.
Ten dzisiaj coś w kręgosłupie jebne. Ej, mnie boli, kurwa.
Coś idzie. Idzie. Wyszedł.
Co?
Wyszedł, tylko teraz w trawę mi gdzieś się wpierdolił.
Dobra, ja go poszukam, dobre oczy. Tak.
No i co, moi drodzy? To po prostu wyszło. Tu trzeba troszeczkę ten smar tylko prze, przeczyścić. Nie ma żadnych uszkodzeń.
No tak, no.
Albo zaczyna padać.
Tak.
Dobra, dawaj półośkę i dawaj te wszystkie e, tematy.
Dobra.
No nie pierwszy nie wejdziesz. Musisz wejść.
To jest od tego.
Do tego, dokładnie. Nabić trzeba, Andrzej.
No chyba trzeba jednak lekko puknąć, ale co najpierw smar ładujemy?
O, tak.
Żeby to poślizgiem. No musi wejść, przecież to jest to samo.
Tak, musi wejść. Dobra, trochę do środka, trochę na zewnątrz.
Tutaj. Tutaj. Tutaj.
Poszło.
Pięknie weszło.
Weszło jak nie powiem co, nie powiem co.
Nie, <laughs> nie powiedz gdzie.
<laughs> Nie powiem gdzie.
Zapraszamy do korzystania z usług mobilnych Januszy Mechaniki.
No to
Zrobimy ci auto pod bloczkiem,
za bloczkiem, na bloczku.
za bloczkiem.
Lux.
Idź po normalne kombinerki.
O, jeszcze już się kolanko zblokowało.
<laughs>
O, słyszałeś?
Słyszałem.
O, chcę na M M A się zapisać.
<laughs> Z, z blokującym kolankiem.
Paralityk, stary dziad, kurwa. Blokującym kolankiem. Nie wrzucimy półośki.
Dopóki tego nie ściągniemy.
Dokładnie.
Dobra.
Dobra, czyli co? Trzeba to wykręcić całe. I wybić.
On kurwa chciał na śrubie od ławki leśniczej dojechać do Osinowa.
On chciał bez przegu-, bez półosi dojechać do domu.
No dokładnie, dokładnie. Dobra.
Okej, opuszczam.
Dobra, fajnie. Jeszcze? A, dobra, jest. Jest nasz.
Ty, wszedł. Patrz, zblokował się. Teraz trzeba tylko dopierdolić mu.
Teraz musimy wszystko złożyć, a na samym końcu pin spróbować.
Złóżmy ten sworzeń od razu.
Tak.
Już tutaj mamy.
No.
Idzie. Tyle dobrego. Dawaj. Dobra.
Teraz powinno pęknąć.
<laughs> Daj.
To musisz wyczuć. A dobra, dobrze będzie chyba. Jest git, zajebiście.
Dwunastki to były, nie?
Dwie dwunastki, tak.
Dobra.
Siedzi?
Siedzi.
No dobra. Dobra, zrób checklistę. Zróbmy checklistę, może tak się wyrażę.
Wszystko jest. Robimy fury, gdy pada deszcz, tak.
Chcę go tak przeciągnąć?
Dobra,
Masz na biegu?
nie.
Tego tak ręcznego trzyma dobrze? Kurwa, tego można dokręcać.
Tyle nie trzeba.
Kurwa, kręcę i kręcę.
Panie Andrzej, wystarczy.
Jeszcze?
Chodzi. Dobra, słuchajcie, samochód jedzie, jedzie jak jedzie, ale jedzie. E, udało nam się to wszystko złożyć. E, zaraz i tak będziemy to wszystko e, rozkładać znowu, bo musimy wymienić amortyzatory z przodu. Także, e, no co, no jedziemy i widzimy się już w domu, <laughs> o ile nic się nie stanie po drodze. <coughs> Ale mam nadzieję, że nie. Widzimy się w domu na jakimś podsumowaniu naszej roboty. Przyjechali do domu. Jest kurwa godzina siedemnasta czterdzieści. No ale zrobiliśmy tak. Zrobiliśmy tak, żeby dojechać do domu.
Ile? Dwie godziny? trzynasta trzydzieści chyba gdzieś byliśmy.
No, no,
A przed szesnastą już wyjeżdżaliśmy.
no. No co, udało się dojechać i, i możemy już tutaj działać dalej, więc w jednym z kolejnych odcinków na pewno zobaczycie wymianę przednich e, amorów jeszcze w Subaru. Dobra, nie przedłużamy, bo już jesteśmy też padnięci, idziemy się ogarniać e, i widzimy się w kolejnych odcinkach. O Boże, dawaj tą flaszkę.
Dawaj, majster! <laughs>